To był piękny dzień. Zupełnie nie wiosenny, a letni. Olbrzymie niebo bez chmurki i gorące słońce. Około południa pojechałem na plażę Coogee do swojej ulubionej kafejki. Kiedy jechałem ulicą w dół i znowu zachwycałem się widokiem znanym mi przecież od dawna, przyszedł mi do głowy pomysł pisanki. Kiedy parkowałem samochód, pomysł się klarował. A kiedy George przyniósł mi do stolika dużą, czarną i szklankę zimnej wody, pomysł był gotów. No, prawie gotów. Zacząłem więc pisać. Muszę teraz zaznaczyć, że tę powiastkę pisałem sydnejską wiosną 2006 roku. Dzisiaj, kiedy postanowiłem zrealizować ten filmik, pogoda jest zupełnie inna. W dolinie okolonej rozżarzonymi wzgórzami leżała piękna oaza. Obfite źródło stworzyło jezioro, w którym pływały ryby. Dookoła rosły palmy ze słodkimi daktylami, pośród których uganiało się wesołe ptactwo. Stada kóz pasły się na soczystej trawie. W oazie żył człowiek. Żył tam od urodzenia, a nigdy nie opuścił doliny. Nigdy nie wszedł na rozżarzone wzgórza, żeby ze szczytu spojrzeć na straszną pustynię. Kiedyś zabłąkana karawana dotarła do wzgórz. Wycieńczone wielbłądy i umierający z pragnienia ludzie. Jeden z nich, ten najsilniejszy, wspiął się na górę ostatkiem sił, by jeszcze przed śmiercią zobaczyć, co jest po drugiej stronie. Ze szczytu zobaczył oazę w dolinie, a widok ten dodał mu sił. Gromko krzyknął do ludzi z karawany, co widzi, czym dodał sił innym. Kiedy napojeni, syci i wypoczęci siedzieli nad wodą w cieniu palm, dowódca karawany rzekł do człowieka. Dookoła na wiele dni jazdy wielbłądem rozciąga się straszna pustynia, a ty tu żyjesz jak w raju. Masz świeżą, chłodną wodę i słodkie daktyle, masz ryby w jeziorze, ptaki w koronach palm i ich jaja, masz mleko kóz i ich mięso. Doprawdy, żyjesz jak w raju.
Ach, cóż to za raj, odrzekł człowiek ze smutkiem. Kozy ciągle mącą wodę i bardzo szybko biegają, kiedy chcę je złapać. Daktyle rosną wysoko i trudno je zerwać. Ryby są bardzo płochliwe i muszę się namęczyć, żeby robić sieci. Ptaki latają wysoko, bronią swych gniazd, nie chcą wchodzić do pułapek, tak jakbym sobie tego życzył. Same utrapienia. A poza tym jestem tu bardzo samotny, zakończył z westchnieniem. Tu bajka o człowieku, który nie dostrzegał swego raju, mogłaby się już zakończyć. Jest prosta i przejrzysta. Ale może jednak zbyt prosta? Coś mnie korci, żeby opowieść pociągnąć dalej. Zapadł wieczór i zapadła też długa chwila milczenia. Każdy, wpatrzony w płomienie ogniska, zatopił się w swych myślach i w swych marzeniach. Ciszę przerwał dowódca karawany, zwracając się do człowieka. Za parę dni, kiedy nabierzemy sił, znowu ruszymy w drogę. Jeśli ta oaza nie jest dla ciebie rajem, to zabierz się z nami. Za piaskami pustyni są duże i ludne miasta. Ludzie hodują tam powolne sobie zwierzęta. Drzewa rodzą wielką różnorodność owoców. Ptaki chętnie znoszą im swe jaja, a niezmącona woda płynie wprost do ich domów. A poza tym jest tam wiele pięknych kobiet, które chcą być towarzyszkami życia samotnego mężczyzny. Jedź z nami, a może tam znajdziesz swój raj. Więc to takie proste? Zdziwił się człowiek. Pojadę z wami do wielkiego miasta, a tam dostanę dom, do którego płynie czysta woda, powolne mi zwierzę, ptaka, który chętnie znosi mi jaja, różne owoce, a jeszcze piękną kobietę, która zechce być mą towarzyszką? No, niezupełnie. Dowódca karawany uśmiechnął się kwaśno. Aby to wszystko posiadać, musisz mieć pieniądze. Im więcej ich masz, tym większy dom i czystsza woda. Owoce słodsze, a kobiety piękniejsze. A bez pieniędzy się nie da? Zapytał człowiek. Bez pieniędzy woda cuchnie w rozlatującym się domu, daktyle są zepsute, a kobieta tak zrzędzi, że chce się uciec na pustynię. Dowódca karawany smutno pokiwał głową. A skądże ja wezmę pieniądze? Zasępił się człowiek. Czy kupisz ode mnie tę oazę, którą uważasz za raj? A na cóż mi twoja oaza? Zdziwił się dowódca karawany. To twój raj. Mój jest zupełnie gdzie indziej. Na niebie zalśniły gwiazdy i wzszedł pyzaty księżyc. Wszyscy zamilkli wpatrzeni w ogień.
Dziękuję ci, gościu, za twą propozycję, bym udał się z wami do wielkiego miasta, przerwał ciszę człowiek. Pozostanę jednak tutaj, w swej oazie. Wprawdzie nie dostrzegam tu raju, ale skoro ty go dostrzegłeś, to może kiedyś i mnie się uda. A morał? Znajdź sobie sam.